Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie zobaczycie coś zupełnie z innej kategorii, tego jeszcze nie robiłem. Będę zakładał nawadnianie do ogrodu. W niektórych, w różnych miejscach mojego ogrodu mam wypuszczone takie oto rurki. To są standardowe półcalowe rurki specjalnie do takiego właśnie nawadniania. I będę te rurki łączył ze sobą trójnikami. Będę montował zawory, ale również będę montował takie oto zraszacze. Ja używam zraszaczy firmy Rainbird. Bardzo dobre. I w dzisiejszym filmie zobaczycie, jak montuję takie zraszacze, a w kolejnym zobaczycie, jak łączę ze sobą takie rurki i montuję zawory. A więc zapraszam na film. Przyszedł czas na montaż zraszaczy. Ja używam zraszaczy firmy Rainbird. Są to zraszacze wynurzeniowe. Oznacza to, że są one montowane równo z poziomem ziemi i jak je włączymy, jak puścimy tutaj wodę, to wtedy zraszacz się wynurza. No, wygląda to mniej więcej tak. Tu jest dysza. Możemy sobie tą dyszę wykręcić i zamontować inną. Teraz mam zamontowaną dyszę trzy zero. Zraszacz jest na gwint trzy czwarte cala. Aby podłączyć sobie go do rurki jedna druga cala, muszę użyć takiej oto przejściówki. I przejściówkę sobie wkręcam, a następnie po dokręceniu do maksa wykręcam o jeden obrót. A to dlatego, żebym mógł sobie y, jeszcze precyzyjnie ustawić ten, y, ten zraszacz, jak on będzie w ziemi. Fajne jest to, że te zraszacze mają regulację, czyli możemy je ustawić od sześćdziesięciu stopni do trzystu sześćdziesięciu, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni to znaczy, że one się kręcą w kółko i zraszają naokoło, a minimalnie jest to chyba sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt stopni.
Zraszacz oczywiście jeszcze trzeba wyregulować, ale najważniejsze jest sprawdzenie przed zakopaniem, czy wszystkie połączenia są szczelne.
W tym miejscu będę montował zraszacz. Już sobie trochę tutaj ziemi wykopałem. Tutaj idą rurki. Przetnę je sobie tutaj i założę trójnik. Od trójnika puszczę kolejną rurkę i tu już będzie zraszacz. Tutaj musi być troszkę głębiej zawsze, żeby ten zraszacz się cały schował. O! Myślę, że teraz głębokość będzie odpowiednia. I ważne jest to, żeby tu jest taki gwint, żeby przy dokręcaniu tego gwintu yy, zostawić trochę luzu, czyli ja dokręcam ten zraszacz do maksa i odkręcam go o jeden obrót. Dzięki temu można sobie kontrolować, jaką powierzchnię ten zraszacz będzie spryskiwał.
Zraszacz założony. Tu zrobiłem eleganckie łączenie. Muszę sobie jeszcze te miejsca łączeń pospinać trytytkami, bo nie mam takich specjalnych spinek. Wykupiłem wszystkie ze sklepu. Wziąłem cztery opakowania, czyli wykorzystałem już czterdzieści takich spinek. Połączę to trytytką. Co prawda to jest gorsza metoda łączenia, bo ta spinka trzyma lepiej, ale zawsze to coś więcej niż bez, bez niczego. Teraz włączę sobie wodę, ustawię tak wstępnie ten zraszacz, zepnę sobie trytytkami, sprawdzę szczelność i mogę zasypywać.
Za dużo zraszaczy mam puszczonych naraz, dlatego jest słabe ciśnienie. Puściłem sobie wodę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest szczelne. Tu mam tylko jedno połączenie i jest ono szczelne, więc mogę zasypywać ziemią.